Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak okryć Gunnerę manikaty na zimę. To jest oczywiście drugi filmik z tego rodzaju. W ubiegłym roku okrywałem Gunnerę za pomocą domku mojego synka, takiego plastikowego, wiecie, dziecięcego do zabawy. W tym roku już tego domku nie ma, a więc tak, najprostszy sposób, to co miałem pod ręką. Cztery kołki, łaty, co byście tam mieli też pod ręką, możecie użyć jakiś desek, cztery deseczki, żeby to wszystko usztywnić, stretch naokoło, no i będzie jeszcze folia na górę, tak? Do środka pójdą liście gunery na nią, taki, taka kopułka będzie w środku i na tą kopułkę będą sypane suche liście, tak samo suche paprocie, wszystko to jest takie suche, lekkie. No i może jeszcze użyję miskanta do tego. I tak, przy streczowaniu na dole zrobiła mi się taka mała szpara, szczelina. Nigdy dokładnie streczem nie udało mi się owinąć tak, żeby przy samej ziemi ta folia była, więc tą szparę, ona była gdzieś w szerokości, wysokości czterech centymetrów. Uzupełniłem to, zakryłem to liśćmi maureli, bananowca, tak? Naokoło, tak żeby tylko nie wiało. Czyli owinięte streczem, cztery kołki, cztery deski, na górę folia, do środka suche liście. I to jej wystarczy. To jest, jak pamiętacie, Gunnera dwuletnia. I takie okrycie w zupełności, w zupełności jej wystarczy na zimę. To jest dosyć szczelne. Ten domek, który użyłem ostatnio, miał te takie, wiecie, te okienka i tak dalej. I tam normalnie przewiew był. Wiatr sobie hulał, tak? To nie, nie parzyło się ta Gunnera od tych jakichś... Od tego kompostu, co się tam wytwarza z tych liści oczywiście, nie? Bo to i tak zima, nie zima, ale kompost się tworzy, tak? Wydziela się coś tam i mogło Gunnerę sparzyć. Nie sparzyło. Gunnera fajnie przyzimowała, żyje i chyba trzy odrosty będą. Znaczy odrosty. Yy, tu idzie na dole ten liść, co, co jest, to będzie i następne serducho, będzie szło to kłącze, w, rozdziela się. Yy, tam taki malutki zielony listek. Tam, tam. To też będzie szło i tutaj chyba serducho dzieli mi się na pół. Tak jak ten ścięty liść. To.
To chyba też będzie szło w tą stronę. Czyli tak liczę właśnie na trzy takie e, odrosty. Oczywiście, tak jak wspomniałem, nie rozdzielam, bo to jest za małe. Ja chcę, żeby ta roślina była duża, potężna, majestatyczna, żeby tutaj rządziła w ogrodzie. No i co? Słuchajcie, ja to yy, zabezpieczyłem w ten sposób. Myślę, że tak. Aha, i wymiary, no to na oko było wszystko robione, oczywiście bez żadnych tam miarek. Tylko kołki sobie domierzyłem mniej więcej, żeby takie same były. Jak widać, jest lekki skos, skos, żeby woda sobie spływała w razie deszczu czy tam śniegu. Yy, siedemdziesiąt na siedemdziesiąt na, na metr, coś takiego. Powtarzam, to jest dwuletnia roślina i co rok oczywiście to yy, zabezpieczenie będzie większe, tak? A wystarczyłoby nawet yy, powbijać kołki metr od siebie, nawet dać jakąś siatkę, nie stretch, niekoniecznie stretch, siatkę. Nawet całą siatkę i napchać tam liści, folia na górę. Nic więcej nie potrzeba, żadnych. Ja widziałem na, na grupach, co ludzie kombinują. Wkopują y, gunerę, najpierw y, robią styropianowe y, donice takie, wkopują to w ziemię, y, później obudowują styropiany, kable jakieś, uff, masakra. Słuchajcie, Gunnera jest bardzo odporna. Minus cztery było, zostały zważone przez mróz tylko liście. Serduchowi, serduszkowi, temu, te, temuś, temu, temu kłączu dużemu nic się nie stało. Ono żyje, widać zielone listki, nowe są. Wystarczy warstwa liści około pięćdziesiąt centymetrów, tak żeby było przykryte. No pięćdziesiąt liczę od ziemi, no przy, w przypadku tej. Gdzieś na trzydzieści od, od wierzchołka ee, tego serca, tak? Oczywiście z czasem te liście będą siadać i będzie trzeba coś uzupełnić. No ja nie uzupełniałem w ubiegłym roku, no ale też przeżyła. To tyle na temat Gunnery Manicaty. W tym roku jest okrywana w ten sposób. Bez kabli, cztery deski, cztery kołki, folia i folia w środek liście, nic więcej. A co do Gunnery Tinctorii, ja ją tutaj trochę zasyfiłem e, trawą, jak tutaj chodziłem i robiłem. Gunnera Tinctoria w ubiegłym roku przezimowała mi tylko, tylko pod e, ściętymi paciorecznikami.
Nic więcej nie było, żadnych folii, sama sterta pędów paciorecznika na tym i to przeżyło. Oczywiście zetnę liście i w tym roku tak samo. Użyję jeszcze tych liści bananów, które tutaj wyrzuciłem, także też jej powinno to wystarczyć. Dodatkowo tutaj jest multum właśnie, widzicie, części roślinnych. Specjalnie, specjalnie robię taki kompost. To się tak o przekompostuje. Przez zimę coś tam się tego. Z liści, które tutaj będą wsypane do gunery, na wiosnę też to rozgrabię wszystko i już nie będę nic więcej dawał. Też, żeby to jakoś wyglądało, prawda? No i jeszcze planuję tutaj rozsypać e, jakieś e, zrębki, tak żeby to fajnie wyglądało. Także kompost robię tylko w tym roku. Po to też, żeby tu tą wyrastającą trawkę, bo tu był normalny trawnik, żeby ją stłamsić, żeby nie chciało mi się nic przekopywać. Poleciałem trochę na leniucha. Ta trawa zginęła pod tymi, pod skoszoną trawą, pod innymi częściami roślin, także w tym roku kompost się zrobi. Na przyszły, na wiosnę liście się rozplantuje i tak już zostanie. Już tu nie będę nic wywalał, żeby to ładnie wyglądało. Także Gunnera Manicata, zimowe okrywanie, dwudziestego czwartego października dwa tysiące dziewiętnastego. Pozdrawiam i na razie. Łapki w górę i suby oczywiście, nie? Cześć.